Ponowna elekcja Donalda Trumpa w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku nie była zaskoczeniem dla tych, którzy obserwowali jego pierwszą kadencję. Kampania napędzana znaną retoryką o bezpieczeństwie granic i przywróceniu potęgi Ameryki sygnalizowała kontynuację jego twardej polityki imigracyjnej. Rzeczywiście, zaledwie kilka miesięcy po rozpoczęciu drugiej kadencji prezydent podwoił starania, aby zmienić system imigracyjny kraju, tym razem z jeszcze większym zapałem. Liczba deportacji gwałtownie wzrosła. Od stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku z kraju wydalono ponad sto tysięcy imigrantów. Administracja Trumpa, wzmocniona przez konserwatywny Sąd Najwyższy i republikańską większość w Kongresie, nie traciła czasu na wdrażanie szeregu agresywnych działań mających na celu przyspieszenie deportacji. Prezydent jasno dał do zrozumienia, że zamierza dotrzymać obietnicy wyborczej i deportować miliony nieudokumentowanych imigrantów, co miałoby dalekosiężne konsekwencje dla rodzin, społeczności i gospodarki. Strategia administracji opiera się na wielotorowym podejściu, które obiera za cel nieudokumentowanych imigrantów na każdym kroku. Naloty imigracji i C E U I C stają się coraz częstsze, siejąc strach w społecznościach imigrantów w całym kraju. Te naloty, często przeprowadzane w środku nocy, dotykają nie tylko osoby oskarżone o poważne przestępstwa, ale także osoby z drobnymi wykroczeniami, a nawet te bez żadnej karalności. Zatrzymania w miejscu pracy również gwałtownie wzrosły, ponieważ agenci I C E przeprowadzają kontrole i inspekcje mające na celu identyfikację i zatrzymanie nieudokumentowanych pracowników. Przesłanie administracji jest jasne. Nikt nie jest bezpieczny przed kontrolą, a nawet najmniejszy błąd może prowadzić do zatrzymania i deportacji. Aby ułatwić te działania, administracja Trumpa zażądała oszałamiającego wzrostu budżetu I C E o sto siedemdziesiąt pięć miliardów dolarów w ciągu następnej dekady, co drastycznie zwiększyłoby możliwości agencji w zakresie zatrzymywania i deportowania imigrantów. Być może najbardziej kontrowersyjnym elementem strategii deportacyjnej Trumpa jest oparcie się jego administracji na ustawie o wrogach państwa, Alien Enemies Act, prawie uchwalonym w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym roku w czasie wojny z Francją.
Ta rzadko używana ustawa daje prezydentowi szerokie uprawnienia do zatrzymywania i deportowania obywateli innych państw uznanych za wrogów, nawet bez odpowiedniego procesu. W głęboko podzielonym orzeczeniu na początku tego roku Sąd Najwyższy zezwolił administracji Trumpa na tymczasowe wykorzystanie ustawy o wrogach państwa w celu przyspieszenia deportacji podejrzanych członków gangów z Wenezueli. Decyzja sądu, która spotkała się z ostrym sprzeciwem ze strony organizacji broniących praw obywatelskich i prawników, utorowała drogę do deportacji setek Wenezuelczyków, z których wielu mieszka w Stanach Zjednoczonych od lat i ma silne związki z tym krajem. Administracja zasygnalizowała, że może dążyć do rozszerzenia stosowania ustawy o wrogach państwa na inne grupy, co budzi obawy o możliwość nadużyć i erozję prawa do należytego procesu dla imigrantów. Pomimo wysiłków administracji, tempo deportacji nie osiągnęło jeszcze poziomu obiecanego przez prezydenta. Wyzwania logistyczne, w tym niedobór sędziów imigracyjnych i miejsc w aresztach, utrudniają administracji szybkie rozpatrywanie spraw. Co więcej, agresywna taktyka administracji Trumpa wywołała powszechną krytykę i protesty prawne. Organizacje broniące praw obywatelskich twierdzą, że polityka administracji jest nieludzka, dyskryminująca i niezgodna z konstytucją. Wskazują na przypadki bezprawnych deportacji, w których obywatele U S A i legalni rezydenci zostali zatrzymani podczas nalotów i deportowani bez należytego procesu, jako dowód na to, że system przedkłada szybkość nad dokładność. Dalsze losy agendy imigracyjnej Trumpa pozostają niepewne. Chociaż prezydent jasno dał do zrozumienia, że będzie nadal forsował swoją twardą politykę, stoi przed trudną walką w sądach i opinii publicznej.